Cześć widzowie, zanim zaczniemy, chciałbym was poinformować o jednej ważnej rzeczy. Nie będę stawiać filmów, niestety. Chciałbym stawiać filmy regularnie, ale no nie mogę niestety, ponieważ no szkoła, no wiecie, nie mam 18, powyżej 18 lat, więc nie mam dużo czasu, za dużo czasu na nagrywanie, więc no niestety muszę jakby robić nieregularnie te filmy, ponieważ no szkoła itp., no wiecie. Wiecie, po szkole mi się zazwyczaj nie chce i po prostu, no tyle, no. Co ja mam zrobić? No. To co? Zaczynajmy. Dobra, widzowie. Gramy w... No, wiecie, możecie kojarzyć tą grę z shortów. Więc no, zaczynajmy. Dobra. Pierwszy blok mój to będzie to. No, dawaj, jaki masz ty? Dobra, dawaj. Okej. No, dawaj, no. Masz? Kurde! <laughs> XD. Dobra, jeszcze tutaj. Co by tu jeszcze dać? Czekaj, tu. No, dawaj, no. Yes! Let's go! Dobra. To jeszcze raz. Dobra, dawaj no. Pierwszy blok twój, jaki jest? Masz? Okej, dobra, to będzie chyba szybkie. Mhm. Gratuluję panu Kamilowi. Znaczy Krzysiowi. No, co dajesz? No, co ty? Co ty? To się w ogóle nie... Dobra, dupa z tym. Dawaj dalej. Dobra, więc tak. No, dawaj, dawaj.
Nie, ja to postawiłem to samo. To nie, ja chciałem postawić to. To chciałem postawić. Dobra. No dawaj. No. No. Ja już mam kolejny, a ty? O Boże święty Kamil. Czy ja teraz nie wiem, co dać. Dobra, nie, dobra, już wiem w sumie. Poczekaj. Gdzie to jest? Wiecie, co chcę. Ten. Dobra. Zacznę tym razem czymś innym. No dawaj, no, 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 no. Dawaj, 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 dawaj. No masz. Był tu. Ale to, dobra. No patrz, ten i ten. Kapet Bluk. Koper, aha, bo to są z dwóch innych. Bardzo mądre, bardzo mądre, nie powiem. Dobra, kolejne. Poczekaj.
To będzie łatwe.
Jak ty tego nie dasz, to ja nie wiem. To ja nie wierzę w ludzkość.
No jak? Przecież to jest kolor. Tak samo.
Dobra, teraz już wiemy, Kamil. Jest zepsute. Jest to. To zgadnij, co to będzie. No dawaj, no. Mamy ostatnią szansę. To jest... Czekaj. To i zepsute. Czyli to będzie to. Na stówę.
Nie, poczekaj.
Dawaj, no.
Nie wiem.